Cześć, witajcie ponownie na kanale Progresja Remisowa. Wczoraj wrzuciłem film, w którym dodałem 9 drużyn. 5 zakończyło się pozytywnie już na pierwszym etapie, 3 przeszły na kolejny poziom. Corinthians rozegra swój mecz 1 czerwca. Zysk z trafionych meczy to 312 zł, przegrane kupony to 70 zł, co daje na czysto 242 zł. Urawa bardzo ładnie, kolejny raz na pierwszym etapie zakończona pozytywnie. Stany Zjednoczone także nie zawiodły, 3 remisy na 4 mecze. Koreańska drużyna Gimcheon co prawda strzeliła w ostatniej minucie, lecz gol nie został uznany. A Almirante Brown zakończyło swoją progresję na drugim etapie z zyskiem 68 zł. Przejdźmy teraz na e-progresję do menadżera. Zapiszemy sobie wygrane mecze, które przerzucimy do archiwum progresji. W archiwum mamy już 39 zakończonych pozytywnie progresji na kwotę 2350 zł. A oto kolejne 13 propozycji do naszej progresji. Atletico Alvarado padł remis po 5 meczach bez remisu. W ostatnich 7 sezonach maksymalna seria bez remisu 9 meczy. Wygląda to bardzo optymistycznie. Agropecuario na początku sezonu zaliczyli serię 9 meczy bez remisu, więc mam nadzieję, że teraz będą remisować regularnie co jakiś czas. Colón Santa Fe, remis po 7 meczach bez remisu. Liga Argentyńska, w tym sezonie 20% remisów, jeden z mniejszych współczynników, więc miejmy nadzieję, że będzie to rosło.
Deportivo Mandryn w ostatnich 4 sezonach najdłuższa seria 8 meczy bez remisu. Drużyna bardzo często remisująca. Gimnasia Jujuy ostatnie dwa sezony z dłuższymi seriami bez remisu, ale jeśli popatrzymy na wcześniejsze sezony, potrafiła cały sezon grać z serią maksymalnie 4 meczy bez remisu. Chacarita, duża częstotliwość remisów w ostatnich 20 sezonach. Obowiązkowa drużyna do progresji. Gwangju, remis po 9 meczach bez remisu, liczy na szybki, powtórkowy remis. Okayama, bardzo często remisująca drużyna na przełomie ostatnich sezonów. Estudiantes Buenos Aires, ostatnio seria 9 meczy bez remisu. Bardzo fajnie wyglądają ostatnie sezony, więc myślę, że na dniach padnie remis. Almagro w ostatnich 11 sezonach najdłuższa seria bez remisu 7 meczy. To wystarczy, żeby dodać do naszej listy. Kyoto, seria 8 meczy bez remisu, teraz 2 mecze bez remisu, więc w najbliższych 5 meczach raczej padnie remis. Hiroshima aktualnie ma serię 11 meczy bez remisu. W historii 20 sezonów zdarzyło się, że miała 19 meczy bez remisu. Kashima 5% remisów w tym sezonie, zazwyczaj ma ich 20-30%, więc liczę na szybkie przełamanie i remis w najbliższych tygodniach. Nowe progresje zostały dodane do naszej listy. Nam pozostaje czekać na wyniki. Do zobaczenia po weekendzie z fartem.